Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep
Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jest RennegaT i ja witam was w moim już kolejnym odcineczku z serii pod tytułem Zagrajmy w Cultures 2 Bramy Asgardu, drodzy kochani. Drodzy kochani, w poprzednim odcinku oczywiście przeszliśmy sobie misję, oczywiście Aleksandria. Już tutaj automatycznie klikam w czytanie gry, ale poziom mamy już zaliczony, więc drodzy kochani, nasza trójka kochanych bohaterów w tym odcinku udaje się do kolejnej misji, do kolejnego kraju, a mianowicie do Bagdadu. Jedziemy po prostu misję Bagdad. Przed wikingami rozpościera się Dolina Tygrysu z legendarnym miastem Bagdad. Żadna z legend o magicznym Sarklandzie nie przygotowała ich na ten widok, który po prostu zapiera dech w piersiach. Oczywiście Bagdad to jest miasto, a nie...
Przedzieranie się przez rozpaloną pustynię wydało się nie mieć końca. Jednak wreszcie udało się nam przebyć ostatnią przełęcz i ujrzeliśmy na własne oczy niesamowite piękno Sarklandu, rozciągającego się w Dolinie Tygrysu, Bagdadu. Żadna z legend nie dorównywała wspaniałości oryginału. Chcieliśmy więc wkroczyć do tego cudu przed zmrokiem. Zatrzymali nas jednak strażnicy. Okazało się, że nasza reputacja nas wyprzedziła i kalif chciał się spotkać z nieustraszonymi wikingami, sławnymi łowcami przygód.
Wyglądało na to, że jeszcze trochę poczekamy na gorącą kąpiel i róg pełny miodu. Zatroszcz się o zaprowiantowanie swoich wikingów, udaj się do pałacu kalifa w Bagdadzie, podążając na wschód, wzdłuż rzeki Tygrys. Drodzy kochani, ja chciałem dodać, że na sam początek tego to mi przerwał mi ten lektor. Chciałem dodać to, że Bagdad to jest miasto, a nie państwo. Znaczy chyba, <laughs> Jezus Maria, już nie wiem. Nie chcę z siebie debila zrobić, ale nie, na pewno nie. Dobra, co mamy teraz do zrobienia? Dobra, dotrzyj do Bagdadu, ale na sam początek, drodzy kochani, musimy się tutaj ogarnąć. I widzę, że my tutaj jesteśmy teraz w dość lepszym położeniu niż byliśmy w Egipcie w ogóle. W Aleksandrii, dobra. O, jakiś go umarł. A kto umarł, ten nie żyje. Abu Del Sibn. Niech was Allah chroni, przybysze. Przybywam z północy, gdzie kręcą się podejrzane typki. Udało mi się im uciec, ale boję się, że mnie ścigają. Uważajcie, wkrótce tu dotrą. Przygotujcie się do walki. Dobra, drogi, drogi kochany.
My sobie tutaj poradzimy, przygotujemy się odpowiednio. W wozie widzę tutaj nic nie ma, no dobra. Ja na wszelki wypadek się tutaj ustawię, bo skoro jeżeli ktoś miałby nas zaatakować, to lepiej być przygotowanym na każdą złą okoliczność. Dobra. Ten gościu tutaj co? Umarł? Kto umarł, ten nie żyje. No dobra, on się tutaj przyszedł do nas, że się tak wyrażę, w gości przyszedł do nas. Dobra. I zrobię sobie oczywiście trzeci zapis, ja nie wiem, po co robię 10 tych zapisów, ale to już teraz jest nieważne. Dobra, mamy farmera. Jedna kobitka może znaleźć parę, znaleźć męża i się tutaj zbagowała, halo. Dobra, no ten z nią rozmawiał. O, i się od razu po jednej rozmowie ożenili i bardzo dobrze. Mamy tutaj drugi domek, mamy drugi domek, więc dobra, niech ta pani też Brynhild, niech się też ożeni. To jest takie bardziej chyba męskie imię niż żeńskie, ale tutaj już nie będę wnikał, bo się tam zbytnio na nordyckich imionach nie znam. No dobra, co my tutaj mamy? Mała wieża strażnicza. Przede wszystkim trzeba by było tutaj bohaterami troszeczkę, wiecie, no, pozwiedzać, poeksplorować, a przynajmniej jakiś tam troszeczkę kawałeczek tej krainy. Muzyka jest po prostu genialna, jak widzieliście te bębenki po prostu, no już tylko robię cyk, cyk, cyk podczas słuchania, znaczy słuchania, no tego co lektor mówi. Szczerze to wam się przyznam, że w ogóle tego nie słuchałem, bo byłem bardziej zajęty muzyką i bawieniem się. No dobra, tutaj mamy jakąś dróżkę i tu w ogóle mamy drogowskaz i to jest drogowskaz żółty. Ale na razie za nim nie będziemy podążać. Ja chcę tutaj tylko odkryć to, co mamy tutaj w pobliżu. Żebyśmy jakiegoś czasem wilka tutaj nie złapali, a mianowicie nie wilka, tylko lwa, bo tutaj nie ma wilków. Wilki nie żyją na tych terenach. Dobra, niech oni sobie tutaj odkryją. O, widzę, że tutaj spokojnie mamy w ogóle dostęp do tygrysu, więc... Tygrysu? Tygrysu chyba, tak? A nie tygrysa. Tygrys to jest zwierzę, a tygrys to jest rzeka. No właśnie. <laughs> Tygrysa to jest zwierzę, a tygrysu to jest rzeka, więc no cóż. Pójdę sobie jeszcze troszeczkę ciutkę bardziej obkrążę, żeby naprawdę mieć tutaj pewność, że nic mi nie grozi. Tutaj widzę, mamy górę pełną złota i żelaza, więc będziemy mogli sobie tutaj spokojnie... O, mamy lwy, dlatego sobie zabijmy od razu. Dobra, oni sobie spokojnie poradzą, nie ma sensu tutaj nawet zwiększać tempa na trójeczkę, jest dwójeczka. Tam widziałem, że może być młynarz, oczywiście usunę te wiadomości tylko do najważniejszych, ponieważ nie chcę tutaj zbytnich spamów. Tędy se przejdą może. Tu, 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 tu. Ale szczerze, no ta muzyka jest jeszcze lepsza niż w Egipcie, po prostu. Po prostu mega masakra. Przejdę sobie tędy, na spokojnie.
Jak ja uwielbiam po prostu Culturesa za tą muzykę, to jest po prostu magiczne wszystko. Magiczne, drodzy kochani, magiczne. Mam tu wypisane na ustach magiczne. Na czole też magiczne. I w sumie na dupie też, ale tego już wam nie będę pokazywał, bo zdejmą mi ten odcinek i w ogóle kanał. Dobra. To jest taka muzyczka, wiecie, taka melancholijna, nie? I ona się włącza zawsze po walce. I w pewnym sensie też jest to fajne rozwiązanie zaimplementowane przez twórców, no w końcu nie zawsze wszystko musi się układać w Culturesie. Tak samo sama walka nie jest, wiadomo, w normalnym życiu jakaś pozytywna, znaczy, no, widział ktoś kiedyś pozytywną walkę? No nie, dlatego taka muzyka melancholijna właśnie po walce wprowadza dodatkowy klimacik, nie dodatkową chęć do wszystkiego. Dobra, sobie tutaj spokojnie obkrążyliśmy. Tutaj mamy pełno, widzę, owieczek, pełno mamy bydła i pełno mamy też zwierzyny łownej, dziki. Tutaj też jest pełno dzików. I ogółem kraina jest bardziej urodzajna niż w Egipcie. Skoro on mi powiedział, że na górze będą jacyś rozbójnicy czy coś w tym stylu, to myślę, że na razie nie chcę tam po prostu przychodzić. Teraz tak. Wezmę sobie młynarza, stworzę, znaczy nie stworzę młynarza, tylko stworzę sobie młyn. Gdzieś, żeby było w fajnym miejscu, tylko bardziej raczej tutaj niech będzie, dobra. Farmer będzie młynarzem, a jakiś gościu nie zostanie tu farmerem, nie cywilem. Niech cywil zostanie farmerem. Mamy budowniczych w ogóle? Zbytnio jednego. Dobra, mamy tutaj trochę tych ludzi, to niech oni będą budowniczymi. Wy tutaj sobie, drodzy kochani, troszeczkę poródźcie tych dzieci, bo nam się przyda na przyszłość, bo potem będziemy znowu czekać, aż nam się troszeczkę ich narodzi. Dobra, jeżeli mamy się tutaj bronić, to sobie też wybuduję wieżę obronną. I myślę, że to nie byłby zły pomysł i niech ona będzie tutaj. Może jeszcze jeden niech będzie budowniczym, bo będzie naprawdę ciężko w tym momencie. Czy w ogóle z tego tygrysu możemy coś połowić? No tutaj zbytnio tych ryb nie ma. Nie, no tutaj nie znajdziemy zbytnio ryb, więc musimy się sugerować tylko na krzaczki i na te. Zwiadowca, potrzebujemy zwiadowca. Muszę zobaczyć, czy my mamy w ogóle... Nie, nie mamy zwiadowcy, więc musimy go tutaj zrobić samodzielnie. Mamy myśliwego... Nie, zbieracz drewno to jest, dobra. Mamy zbieracza drewno, mamy zbieracza kamień i mamy zbieracza glinę. No dobra. Oni sobie tutaj będą wszystko wydobywać. A ja sobie pójdę zwiadowcą po te wszystkie owieczki i krówki, bo one nam się przydadzą na samym początku. Najlepiej je zebrać, bo potem mogą się gdzieś albo rozejść, albo mogą po prostu umrzeć, albo cholera wie, mogą je tutaj upolować. Jakieś lewki albo dzicy Arabowie.
którzy mieszkają w tej stronach. Kalf. Dobra, mamy tutaj te bydlaki, Boże, mamy tutaj te bydełka, mamy bydełka. Idziemy sobie teraz po owce. Super, nie? To jest o wiele, mówię, o wiele bardziej urodzajna, przepraszam, ziemia, bo znowu słowa. Ostatnimi czasy mam jakiś problem, żeby słowo wypowiedzieć dobrze, a mianowicie w sumie nie jestem... Mianowicie po prostu przeciągam, troszeczkę przeginam takie słowa. I potem to wychodzi po prostu źle, bo potem się mylę i nie wiem, co się dzieje tak naprawdę. Dobra, przydałoby się dwóch tragarzy. Czemu ten nic nie robi? Halo, kolego. Tutaj zbieraj tu drewno i będzie po problemie. Gdzie jest ten zwiadowca teraz? Ja go zgubiłem już. Zgubiłem go. Aha, tutaj, dobra. Dobra, bierzmy sobie te krówki, które tu mamy. W ogóle piękna okolica, totalnie mapa jest bardzo piękna. Bardzo przyjazna, przyjemna dla oka. Tutaj jeszcze jedna krówka, ale ona już ucieka, spierdziela przed nami. Dobra, przyszła tutaj, jeszcze mamy tutaj drugą. Chodź tutaj. Ciekawe w ogóle, jak te zwierzęta działają w tej grze. Czy one mają jakieś konkretne skrypty, że mają cokolwiek robić, czy po prostu są i same rzeczy tak wrażenie decydują o swoim losie. Tutaj coś jeszcze będzie, no nie, tutaj jest tylko mięso z lwów. Myślę, że lwie mięso byłoby naprawdę bardzo drogie. Gdzie jest... Zróbmy sobie coś takiego. O! No tak, no przecież cały czas mogę to robić. O! Ale nie, jeżeli ja się ruszę, no to automatycznie mi ta kamera się zdejmuje. Więc na razie ogarnę tutaj wszystko inne. Dobra, tutaj coś jeszcze jest, tutaj jest coś pochowane, nie ma tutaj już żadnych... Patrzcie, my tutaj mamy już same bydło w tej wiosce. Dobra, przydałoby się troszeczkę wybudowywać tych drogowskazów przede wszystkim, bo musimy tutaj zaznaczyć to, że my tutaj jesteśmy panami. Dobra, co jeszcze mogę tutaj wybudować? Na sam początek farma, cywil, mała wieża obronna, młyn, piec do cegieł. Ja bym sobie ten piec do cegieł wybudował gdzieś, kurczę. Czekajcie, bo tutaj mamy glinę, tutaj mamy glinę. I glinę mamy jeszcze tutaj, tylko że jeżeli ja... Nie, nie ma sensu wybudowywać gdzieś tutaj tej cegielni, bo będziemy mieli potem tylko z tego więcej szkód i wszystko będzie po prostu szło wolno. Dlatego ja sobie go wybuduję od razu blisko tych złóż gdzieś. Może nawet, żeby było bliżej tutaj, to wybuduję sobie... Kurczę, tylko żebym nie najechał na złoża.
No dobra, niech będzie tutaj. I po problemie w sumie. Piec do cegieł. Piec do cegieł. Co tu jeszcze mamy? Zakład narzędziowy i zakład kamieniarski. Dobra, aktualnie przed chwilą nam się ten zakład narzędziowy uaktywnił. Ja bym sobie go wybudował w złotym środku. Tu mamy drzewa, tu mamy drzewa, tu mamy drzewa, tu mamy drzewa, więc najlepiej by było, jakbym sobie to wybudował po prostu tutaj gdzieś. I może nawet... A nie będzie tutaj, w tym miejscu, będzie ładnie. I jeszcze warsztat kamieniarski. Ile mamy tutaj tego kamienia? Kamienia tutaj w sumie nam nie zabraknie, ale też bym sobie go... Tutaj też mamy pełno, więc ja sobie go może wybuduję tutaj. Tylko, o, tutaj bliżej osady. Gdzie jest zwiadowca? Potrzebuję zwiadowcę. Dobra. Krzaczków nam tutaj nie zabraknie. Zbudujmy sobie drogowskazy w taki sposób, żeby urodź synka i ty też urodź jeszcze raz synka, ale tutaj widzę już się wychowuje, więc na spokojnie tutaj nic więcej nie dam rady zrobić. Dobra, pan Kalf niech tutaj wybuduje mi kochane drogowskazy. Niech nasze kochane simolutki się nie gubią, niech oni tutaj wiedzą, co mają robić. Ja po prostu mam tak głośno nastawioną muzykę w słuchawkach i po prostu jest taka ekstaza, taką ekstazę czuję przez to. Bo po prostu lepszej gry na tego typu muzykę, soundtracki, takie piękne widoki, taką piękną grafikę, no po prostu kultura to jest po prostu cudo, to jest po prostu cudo, dzieło sztuki, no. Inaczej się nie da tej gry nazwać po prostu. I jeszcze zbierać drewno, jeden by się przydał jeszcze cywil, to więc tak, no spokojnie, to będzie zbierać drewno. Niech on sobie to drewno zbiera tutaj, na spokojnie. Tutaj, tak. I ty będziesz stolarzem, właściwie cieślą. Gdzie jest w ogóle znowu zwiadowca? Bo ja go zgubiłem. Tutaj on chyba jest, dobra. Tutaj sobie mu wybuduję drogowskaz. Na spokojnie. Mi się tam nigdzie nie śpieszy, dlatego sobie zrobimy to w taki sposób łatwy dość. Tutaj też sobie walniemy. Kolejny. Mamy piekarnię już dostępną. No dobra, super. Piekarnia będzie gdzieś może, bo to do młyna idzie, więc może wypadałoby w sumie zrobić to tutaj postawię piekarnię i studnię obok zaraz. O, i będzie super wyglądało. Super, dobra, jest, jest, jest. Zróbmy sobie kolejne drogowskazy. Tutaj postawię. Postawię troszeczkę dalej niż w ogóle potrzeba, żeby... Piekarz, farmer i farmer. Dobra, niech te nasze kochane panie troszeczkę porodzą. Tutaj sobie może rozbuduję. Jeszcze ta pani niech urodzi. A ty? Co się tu dzieje? Czemu ona...
Przydałoby się coś rozbudować, a nie, bo chyba jedzenia nie ma, to przez to. I tutaj też sobie rozbudujemy. No dobra, jedziemy dalej z tym koksem. Gdzie jest zwiadowca? On gdzieś tutaj powinien być. I znowu go zgubiłem, znowu go zgubiłem i ja chcę go znaleźć w sumie. Aha, bo ja go wysłałem na drugi koniec w ogóle tego wioski. Dobra, tutaj nie trzeba, myślę, że spokojnie sobie poradzą. Tutaj jeszcze bliżej tej osady, żebyśmy mieli fajne oznaczenia, wszystko ładnie, pięknie. Cud, miód, malina. Tutaj sobie walniemy jeszcze jeden drogowskaz. Niech będzie ich naprawdę sporo, ale żeby oni się tutaj nie gubili, bo mówię, oni potrafią się gubić w takich miejscach łatwo dostępnych dla każdego, wie, że no lepiej tutaj dmuchać na zimne. I w sumie tak sobie rozpościerzymy, że się tak wyrażę, osadę na taki większy, na większy obszar po prostu, na większy obszar. Dobra, niech on tutaj dalej buduje. Tutaj zbuduj, dobra. Cyk. Aha, super. Tutaj nie będzie nam potrzebne, tutaj sobie jeszcze walniemy. Wszystko będzie ładnie, pięknie. W ogóle tutaj mi się tak fajnie podoba to, że mi tak jakoś ciekawie tutaj się zapowiada wszystko. Cywilów potrzebuję. Ile mamy cywilów? Mamy cywila jednego, więc ja sobie tutaj wezmę, walnę. Znaczy, no, tragarza i drugiego tragarza to z kwatery głównej to sobie go zrobimy do piekarni. Żeby, mówię, ten chleb się robił po prostu szybciej i żeby ta produkcja była po prostu cały czas w toku i żeby to szło jak najszybciej, jak najlepiej, nie? Efektywnie i efektownie. Żeby tygryski miały co opowiadać. Dobra. Ja się naprawdę obawiam tego ataku, więc ja bym sobie chciał na przykład zapisać teraz. Zapiszę sobie teraz, bo naprawdę nie chcę tutaj ryzykować, że ktoś mi zginie przez przypadek, a zwłaszcza z bohaterów, bo jak bohater zginie, no to niestety zginą wszyscy zginę ja, zginie cała mapa, zginie cała misja i trzeba będzie zacząć od momentu zapisu. Dobra, tutaj sobie jeszcze walniemy jednego drogowskaza, a właściwie jeden drogowskaz po prostu. Dobra, już mamy tutaj teren w miarę odizolowany od reszty świata, więc ja sobie tutaj jeszcze walnę kolejny drogowskaz. Ile tych budowniczych mamy? Dwóch czy trzech w sumie? I tutaj na środek sobie walnę też. Albo nie, tutaj walnę takie coś. O, tutaj. Będzie superowo wszystko. A gdzie oni lecą? Tak, oni lecą tu, a zaraz ich ktoś zaatakuje. I tam był wielbłąd. Dobra, i jeszcze tutaj sobie walniemy. Cyk! I obszar będzie gotowy. To teraz tak, muszę drugą kobietkę po pierwsze ożenić. Jeszcze jedna chyba była. I czwartą. Dobra. Niech one się ożenią.
Co się stało? Dobra. Ile mamy kobietek? Ja muszę zobaczyć, ile mam kobietek. 7! Aha, no z Kirą 7, no to dziwne trochę. Dobra, gdzie jest zwiadowca? Ja go zostawiłem gdzieś tutaj. Ja go zostawiłem gdzieś tutaj i on tutaj sobie nie robi... Nie, no nie... I co? Jak się ożeniła ze zwiadowcą? No to teraz jesteśmy w kropce, drodzy kochani, ponieważ zwiadowca nie będzie mógł płodzić dzieci bodajże. 2. Nie wiem jakim cudem, ale się to stało. To jest tak. Dobra, i ty, droga koleżanko, też urodź synka. A właściwie urodź synka, bo tutaj się naprawdę przyda rozmnażać już powoli, bo jak widzicie, wioska już powoli pełną parą idzie. Drewniane narzędzia 12. Dobra, teren jeszcze raz muszę zobaczyć, jak mamy ograniczony. No tutaj nie trzeba już więcej, myślę. Nie, oni tutaj nie będą na razie łazić, więc spokojnie sobie poradzą. Dobra. Jak mówię, żołnierzy lepiej trzymać tutaj w kupie. I strażnicę też bym chciał, może jeszcze jedną, wiecie co, jeszcze jedną sobie tu ogarnę, tylko że teraz już może większą. I to gdzieś może tutaj. O, tak, niech będzie jedna, tutaj sobie rozbudujemy to. Teraz tak, już więcej cywilów nie mamy, a właściwie cywili chyba. Zakład polerski, no dobra, to jest sama jedna wielka rozbudowa, więc możemy sobie to rozbudować, żeby było więcej miejsca na towary. Pokaż mi swoje towary, dobra. Warsztat, nawet warsztat ciesielski szybciej się rozbudował od... po prostu dostał możliwość lepszego, szybszego rozbudowania niż piec do cegieł, no, niż garncarnia. No dobra, oni się tutaj będą bawić. Ja sobie tutaj może walnę na trójeczkę, niech się to troszeczkę szybciej buduje. Ile mamy w ogóle budowniczych, bo ich będzie naprawdę tyle co kot napłakał, chyba dwóch naprawdę. Czterech, no dobra, to w sumie nawet jakoś to wygląda. Jak na sam początek, nie jest źle. Jak tu z jedzeniem wygląda wszystko? Co już się oni... Co tu się dzieje? Czemu oni nie mają jedzenia? Aha, bo oni potrzebują jedzenia do kopulacji, no właśnie. Tak samo jak w przyrodzie. Na całe szczęście, że samica tutaj nie zjada samców na kolację.
Coś jeszcze w sumie mogę zrobić, no kompletnie jakoś nie mam zbytnio pomysłu, co mógłbym tutaj zrobić. Najważniejsze jest teraz chleb. O, patrzcie, widzicie, jak oni się wzięli za ten chleb? Dlatego zawsze lepiej mieć te zapasy przy sobie. Niech oni budują te strażnice, bo ja naprawdę się boję, że coś mnie spotka złego. Dobra, mamy już jednego dzidzie, drugi zaraz chyba będzie. Aha, jedzenia już nie ma. Tutaj to w ogóle tragedia. No, tragedia, nie mam zbytnio. Weźcie sobie może... Ile mam tych drewnianych narzędzi? 14, 1. No to czekajcie, ja sobie tutaj im każę przydzielić drewniane narzędzia. Modlę się o to, żeby piekarz je wziął. Drogi piekarzu, weź sobie... O, cię pieruna! Mobilizacja! Mobilizacja! Bo tutaj się szykuje, możemy ich zabić. Tak, atakuj cywili. No dobra, musimy ich zabić. Jedziemy, powolutku. A to jest w ogóle jeden łucznik, dobra, jedziecie z nim. I po nich. Dlaczego oni z tej strony zaatakowali? I czemu w ogóle jeden łucznik tylko tu przyszedł? Powiedzcie mi dlaczego? Czemu jeden łucznik tu przyszedł? No ja nie wiem, temu panu chyba naprawdę życie niemiłe. Ale przynajmniej mamy dodatkowy krótki łuk w osadzie i trupa jednego. No dobra, walnijmy sobie jeszcze trójeczkę, jeszcze raz. No oni nie mają jedzenia, no ale co ja teraz poradzę? Wziąłeś drewniane narzędzia, dobra, on wziął, czyli będzie teraz robił dwa razy... Będzie robił efektywniej po prostu. Te wszystkie towary, no i efektowniej, nie? Ja nie wiem, co się stało, że mnie jeden łucznik zaatakował, to jest po prostu głupota. Dobra, niech oni tu wybudują szybko. Ja poczekam na tych cywili, bo ja potrzebuję sobie tylko zrobić tych tragarzy, żeby ten cały przemysł spożywczy szedł pełną parą. Co się dzieje? A no tak, bo teraz rozbuduj. I magazyn by się jeszcze przydało rozbudować. Potrzebuję jeszcze jednego. Dobra, tutaj chłopiec jest, on zaraz dorośnie. No masakra, no tutaj ciężko troszeczkę z tymi urodzeniami, bo... I magazyn jeszcze, magazyn przede wszystkim tutaj będę chciał zrobić, magazyn. Żeby mi tutaj zbierali te towary. Jak najlepiej się będzie dało po prostu. I może ja sobie go ustawię gdzieś tutaj nawet. Dobra, niech on będzie tutaj, będzie w takim fajnym miejscu. Ogarnięte. Gdzie jest ten chłopiec teraz? On był z tymi, z cywil. Jest, dobra. Ale chodź tutaj, chodź tutaj, kolego. Ja tutaj nie chcę, żebyś tutaj mi zginął. Dobra, przydzielimy go sobie do młynarni, że się tak wyrażę. No cóż, drodzy kochani. To byłby najlepszy odcinek według mnie, żeby sobie po prostu teraz zakończyć. Cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że ten odcinek z Culturesa wam się po prostu podobał. Ja sobie tutaj zrobię szybciutki zapis. Cóż jeszcze mogę dodać? Ja był RennegaT. Miłej zabawy, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i poprzednich odcinkach. Trzymajcie się, a całusy, pa pa!
How bad did we want it? And good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take.